To jest widzowie, zamuleńcy, obudź się, dobijamy trzy łapek, bo dzisiaj pierdolnie rekord, pierdolnie rekord. Widzowie, dziękuję za każdą łapeczkę do góry. Klikaj.
I teraz, moi drodzy, zapraszam was przed e, jakby ambonę moją. Zrobimy sobie face to face'a i w trakcie face to face'a prosiłbym was jeszcze o parę słów do siebie, żebyście coś po prostu powiedzieli.
Już ci spadło. Byłem pewien, byłem pewien, że jesteś wyższy ogólnie.
Kurwa, masz wapory, a ja mam płaskiego skurwysyna.
Ale i tak myślałem, że jesteś wyższy. Nie będzie różnicy aż takiej.
No masz, ja mam sto siedem sześć, masz sto siedem cztery, to dwa centy, to nie jest różnica. <laughs> Co ty, kurwa? <laughs>
Może wiesz, za ciepło się zrobiło troszeczkę.
Czemu za ciepło?
Ty, ale chcę w chuj zobaczyć tę walkę. Naprawdę.
Dojebany.
Dobry, nie?
Mm? Ale mogłem nie jeść, żałuję już.
Zawsze możesz odstawić. Tak jak ja odstawiłem używki.
No.
<laughs> Cukier to też używka. Lekka, ale jest. Iś. I dziękuję wam, moi drodzy, za pięknego face to face'a. Widzimy się już na platformie YouTube. Ze mną był Marcin Rafonix Krasucki, Mikołaj Mikser Magdziarz, finał Ferrari Łaszczyk.
Kurwa, mogłem nie jeść tego chujstwa.
Tak więc będzie dzisiaj gorąco.